Nasz park zajął w plebiscycie drugie miejsce. Wyprzedził nas hotel nad Jeziorem Białym w Skorzęcinie. O wynikach konkursu decydowali mieszkańcy Wielkopolski. Należy przyznać, że mobilizacja mieszkańców naszej gminy i naszych przyjaciół z miast zaprzyjaźnionych była bardzo duża, gdyż w ciągu niespełna 10 dni trwania plebiscytu na nasz park ryb oddano blisko 21 600 głosów.
Do zajęcia pierwszego miejsca zabrakło 250 głosów, jednak i tak miejsce na podium cieszy. Druga lokata gwarantuje kampanię reklamową o wartości 3000 zł w największym w regionie dzienniku Głos Wielkopolski, który był organizatorem tego konkursu. Plebiscyt o nazwie Turystyczny Hit Wielkopolski miał na celu popularyzację najciekawszych miejsc turystyczno-wypoczynkowych w regionie. Obok Trzcianeckiego Parku wysokie miejsce zajęła również Stara Stajnia w Wieleniu, agroturystyka Sielankowa Zagroda pod Modrzewiem oraz Stary Browar w Poznaniu.